Przedstawiamy naszą największą realizację akrylową – tunel i okna podwodne w Deepspot. W Deepspot nie ma miejsca na kompromisy. Basen ma ponad 45 metrów głębokości. Idealnie przejrzysta i ciepła woda jest rajem dla nurków. Wewnątrz są podwodne jaskinie i wrak na dnie, doskonałe miejsce do eksploracji i polepszania umiejętności nurkowych. To wszystko, co dzieje się wewnątrz, możemy oglądać dzięki tunelowi i serii olbrzymich, ulokowanych na głębokości 5 metrów okien podwodnych. Budowa tunelu była olbrzymim wyzwaniem. Kładka, na jakiej jest mocowany tunel, ma zmienne obciążenie, pierwotnie ciągnie w dół, a po zalaniu zaczyna wypierać ku górze. Musieliśmy uwzględnić ten aspekt podczas montaży poszczególnych elementów tunelu. Tunel został wykonany z akrylu o grubości 10 cm. Była to grubość znacznie mniejsza niż zalecana przez producentów. Ugięcie tunelu po zalaniu wodą basenu było znacząco niższe niż przewidywane w dokumentacji technicznej. Kładka, na której stoi tunel, ma zamontowane okna w posadzce, od strony zewnętrznej mokrej jest to akryl. Od wewnątrz zainstalowane są płyty z szkła hartowanego. Dzięki temu można się poczuć, jakby było się w środku basenu. Warto tego doświadczyć. Odwiedź naszą stronę www.acrylicpool.eu.